Wow, super!
O nie, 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 nie.
Jestem węgorzem, a ja jestem aksolotlem! Słodziak!
A ja jestem piękną syreną. Peter Piemy Brawl Talk.
Bikini Dolne przybywa do Brawl Stars na epicką współpracę ze SpongeBobem Kanciastoportym. Całkowicie nowe wydarzenie na Mayhem, krabowe kotleciki, nowe tryby gry.
I Squidward Mortis.
Nowi zadymiarze, szczurzy urwis i samurajski kucharz sushi. A zrazu na Brawla straszne opowieści.
To było dziwne. Wracajmy do gadki o bójkach.
Pojawienie się tajemniczej fali sprowadziło mieszkańców Bikini Dolnego do Brawl Stars. Przez cały sezon tematyczny SpongeBob i jego przyjaciele odwiedzą Star Park na specjalnym wydarzeniu.
Squidward Mortis jest królem Brawl Pass, a wraz z Brawl Pass Plus ma dwie wersje kolorystyczne.
Gąbka Bob El Primo pomija dzień nóg, ale nadal jest najsilniejszą gąbką. Możesz go odblokować za darmo z eventu klubowego. Więcej na ten temat później. Patryk Buzz żyje najlepszym życiem ratownika, ale nie polegałbym na nim, że cię uratuje.
Sandy Jessie dołącza również Gary Desnayo, który ma automatyczne działo z pełnym ładunkiem.
Pan Krabstick lubi pieniądze, ale lubi też wysadzać rzeczy w powietrze. Plankton Darrell na pewno teraz zdobędzie przepis na Krabby Patty, prawda? Tylko podczas sezonu SpongeBob możesz odblokować nowe specjalne moce dla swoich awanturników, używając tych power-upów.
Krabuburg.
Kelp Soda Clockwork Clarinet.
Łopatka!
Narysuj ananasa bańkę.
I wielkie jumbo.
Każda klasa ma swój własny power-up, który wzmacnia ich specyficzne cechy. Każdy power-up ma trzy różne poziomy ulepszeń, a każdy poziom sprawia, że twoi zadymiarze są jeszcze silniejsi.
Czołg! Trzy krabowe kotleciki krążą wokół ciebie. Gdy zostaną zniszczone, zapewniają odporność na obrażenia, zwiększają szybkość poruszania się i ładują twoje super.
Wsparcie. Stały obszar leczenia otacza cię i leczenie sojuszników ładuje twojego super. Użycie twojego super przywołuje kostkę mocy.
Tu, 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 tutaj zadaję obrażenia.
Wrogowi nadaje chumble dla śledzących pocisków, zwiększa szybkość poruszania się i leczenie na krótki czas dla strzelca.
Twoje ataki są wzmocnione piękną muzyką klarnetu z Kalmara. Możesz przechowywać do dwóch muzycznych ataków, które przenikają przez ścianę i wojowników. Kontroler.
Twój podstawowy atak zostawia ślad bąbelków, które zadają obrażenia wrogom. Na końcu śladu eksplozja wypuszcza jeszcze więcej bąbelków. Zabójca. Co jakiś czas pojawi się łopatka. Kiedy wrogowie mają mało zdrowia, twoje ataki zabiją ich natychmiast, jeśli masz łopatkę. Dostajesz też przyspieszenie i stajesz się niewidzialny po pokonaniu wroga.
Artyleria. Po krótkim czasie odnowienia twoje podstawowe ataki zrzucają ananasa, który zadaje obrażenia, pozostawia obszar uszkodzeń, a następnie wybucha, rozrzucając kawałki ananasa.
Power-upy działają tylko w trybach gry z modyfikatorem SpongeBob, więc jeśli kalmar w tobie chce uniknąć SpongeBoba, możesz wciąż grać w inne tryby. O wow! Brzmi niesamowicie. Jak mogę je odblokować?
Tutaj znajdziesz różne oferty i to także miejsce, gdzie możesz zdobyć skórki swoich ulubionych postaci SpongeBoba.
Więc jak zdobyć krabowe pieniądze? Pan Krabs zgodził się szczodrze oddać ich trochę. Nigdy nie słyszałeś o samowystarczalnej gospodarce?
Tryby gry z modyfikatorem SpongeBob dają darmową gotówkę Krusty za pierwsze zwycięstwo każdego dnia. Obejmuje to te dwa zupełnie nowe tryby gry.
Teraz to się łowi meduzy.
Tryb trzy na trzy, w którym gracze łapią meduzy na mapie. Drużyna z największą liczbą meduz na końcu wygrywa.
Aby złapać meduzę, musisz ją przytrzymać przez pięć sekund. Jeśli zostaniesz pokonany w tym czasie, upuszczasz meduzę. Zniszcz drużynę przeciwnika, aby zdobyć więcej dla siebie. Trio Showdown jest jak Duo Showdown, tylko że jest was trzech, więc zgaduję, że to jak Trio Showdown. W tym trybie gry będzie dwunastu brawlerów walczyło w czterech drużynach. Nasz największy tryb gry kiedykolwiek.
Tak jak w trybie Duo Showdown, będziesz mógł przeglądać, jeśli choć jeden z towarzysze pozostają niepokonani.
Pięć. Twoich. Niech rozpocznie się chaos.
Jest wiele sposobów na zdobycie Krusty Cash.
Odbierz swoją darmową codzienną wypłatę od Skalmara.
Odwiedzaj Krusty Krab codziennie, aby otrzymać darmowego Krusty'ego.
Cash!
Wydarzenie SpongeBob Kanciastoporty potrwa przez cały sezon SpongeBoba od piątego września do drugiego października.
Ten facet naprawdę lubi ser.
Moe to ślepy szczur, który został znaleziony w kanałach Star Park i adoptowany przez Groma.
Teraz, będąc częścią zespołu konserwacyjnego Star Park, Mo wykorzystuje swoje specjalne umiejętności kopania do utrzymywania tuneli kanalizacyjnych i dachów.
Siej zamęt w Brawl. Moi używa swoich łopat jako broni.
Rzucają kamieniami po całej mapie, zadając obrażenia obszarowe za każdym odbiciem.
Gdy aktywuje swój super atak, Moe wsiada do swojej ręcznie zbudowanej maszyny górniczej i przemierza mapę, niszcząc wszystko, co się tam znajduje.
Może jest mały, ale na pewno potrafi narobić wielkich kłopotów. Moe to mityczny dealer obrażeń, ostatni członek trio dziedzińca zamku i będzie dostępny od dwudziestego dziewiątego sierpnia wraz ze swoją dwudziestodziewięcioklejnotową skórką Monterey Moe.
Nigdy mnie nie pokonasz. Jesteś martwy.
Najwyższy czas, żeby Star Park miał sushi bar, a z nim przychodzi legendarny zabójca Kenji. Ten samuraj zamieniony w sushi szefa kuchni prowadzi spokojne życie ze swoją rodziną w Star Park, ale nie możemy nie czuć się wypełnieni.
On próbuje coś przed kimś ukryć.
Kenji ma dwa różne wzory ataku, które zmieniają się z każdym ciosem, szarże i szerokie cięcie.
Kenji w swojej super atakuje wyznaczony obszar super cięciem, zadając duże obrażenia i stając się niewrażliwy na krótki czas. Sushi Samurai dołączy do Star Park i rozpocznie swoją własną trójkę dwudziestego szóstego września. Wystartuje również ze swoim skórką Brut Samurai. Jest... Nie jest ninją.
Czas na hokus pokus.
Spór leczy nadmiarowo, dodając tarczę odpowiadającą ilości dodatkowego leczenia.
Super atak Mortisa teraz wraca na maksymalną odległość, zadając takie same obrażenia i ponownie lecząc. To naprawdę dobre posunięcie.
Przyjemne chwile. Świetna zabawa.
Super pociski Squeak teraz odbijają się i dzielą jeszcze raz.
Tara super jest większa i działa dłużej.
Hiperładowanie Nany sprawia, że rośnie w rozmiarze i staje się szybsza. Surge osiąga maksymalny poziom i odblokowuje ulepszenie na poziom piąty przez czas trwania hiperładowania. Strzały Surge'a teraz rozdzielają się niezależnie od trafienia wroga, a rozdzielone pociski lecą dalej. Zyskuje również nieco większy zasięg.
Słyszałem, że lubisz mroczne fioletowe skórki. W październikowym sezonie wracamy do Once Upon a Brawl, ale z twistem.
Zapomnij o bajkach. Teraz liczą się straszne historie. Skeletal Surge to skórka z Brawl Passa obok Villainous i Anti-Hero Chroma.
Koszmarna Nani będzie cię nawiedzać w walce i w snach. Wybierz ją!
Co to było?
To pewnie był wiatr. Dread Knight Draco zamienił swoją gitarę na prawdziwy topór i teraz jest gotowy rozszarpać wojowników zamiast solówek.
Dark Tea Pearl jest twarda jak skała lub lustro odlewane.
Od złowieszczej mandy rankingowa skórka sezonu zachowała swoją królewskość, ale popadła w mrok, gdyż po co ma z tobą rachunki do wyrównania?
Proszę pana, czy mogę prosić o więcej zmian? Tak, dwa nowe modyfikatory rank. Gadgets galore. Gadżety mają nieskończoną liczbę użyć, ale piętnastosekundowy czas oczekiwania.
Momentum. Trafienie wojownika daje krótki zastrzyk prędkości ruchu. Kiedy zwierzak lub wieżyczka zadają obrażenia, ten wzrost prędkości jest również przenoszony na ich właściciela. Nadchodzą dwa mini-demony. Wskrzeszamy stare tryby gry z upiorną skórką. Plaga grabież, martwy ciężar i byk zombie.
Trzy zombie! Bruce i Gus, zawsze wiedzieliśmy, że balon był mózgiem za wszystkim.
W przeciwieństwie do rozkładającego się dynamitu, który nie używa wszystkich swoich mózgów zbyt dobrze.
Suchar powrócił z martwych, by cię przytulić. Mamy trzy skórki na święto zbiorów.
Rozświetl niebo tymi skórkami. Strażnik Księżyca Crow, Strażnik Księżyca Hank i Strażnik Księżyca Chester.
Kapitanie, potrzebujemy więcej mocy. Mam na myśli skins.
Don Primo Ivan.
To deser, twoja salsa, kuku Colette. Ona zna prawdę, nawet jeśli to się nie wydarzyło.
Rico teraz w czerwonej kurtce, brakuje mu tylko wsparcia rowerowego w nagrodzie Mistrzostw Brawl Stars.
Kurde bele.
Jest w grze.
Dragon Bell, nasza pierwsza skórka na Supercell Make Rankingu, zaprojektowana przez Nanabias, dostępna będzie podczas sezonu SpongeBoba.
Kliknij ikonę jednego dodatkowego gracza poniżej opisu.
Och, myślałem, że to M jak mini. Użyj hashtagu MudGuardianHankGiveaway, aby mieć szansę na wygranie tej niesamowitej nagrody.
A Brook wraca w swojej starej kurtce i fryzurze. Możesz wybrać, którą chcesz.
It's Mortis's head all over again!